Dzień dobry, moi drodzy. Spotykamy się dzisiaj, aby omówić kolejną z moich dwunastu zasad dobrego odżywiania. Dzisiaj bardzo ważna zasada, ale i myślę, że chyba jedna z Waszych ulubionych. A mianowicie dziś będzie o tym, dlaczego warto pozwolić sobie na zachciankę od czasu do czasu. Bardzo często, kiedy próbujemy zmieniać styl odżywiania bądź odchudzać się, e, przechodzimy na dietę. Momentalnie odrzucamy wszystko to, e, co do tej pory jedliśmy, co też sprawia nam dużą przyjemność i to, co często nazywamy, że jesteśmy od tego uzależnieni. Dla jednych to będzie czekolada, oczywiście to uzależnienie jest tutaj w cudzysłowie, dla innych to może być na przykład kabanosy albo chipsy. E, takie e, odmawianie sobie danych produktów e, sprawia niestety, że bardzo często i dużo więcej o nich myślimy i mamy na nie jeszcze większą ochotę. Dlatego moim sposobem na pomoc e, w takich przypadkach jest właśnie pozwolenie na e, taki jeden dzień, kiedy jeden z posiłków możecie zastąpić czymś przez Was lubianym. E, Stosuję to na wzór modelu szwedzkiego, czyli tak zwanej słodkiej soboty, gdzie w Szwecji dzieci mają taką zasadę, że słodycze jedzą tylko raz w tygodniu i jest to właśnie sobota. W bardzo wielu przypadkach, nawet w moim, kocham sernik i to jest ten jeden dzień w tygodniu, kiedy sobie na niego pozwalam. Pomaga to utrzymać w pozostałe dni prawidłowe nawyki żywieniowe. Jeśli próbujecie się odchudzać, pomaga to utrzymać ten, tą zmniejszoną ilość jedzenia i ujemny bilans energetyczny, bo macie tą świadomość, że tego jednego dnia możecie zjeść coś, co lubicie, nie ma tego napięcia ciągłego odmawiania sobie ulubionych produktów i tak naprawdę taka metoda jest w stanie zapewnić dużo bardziej długotrwały sukces niż taka bardzo restrykcyjna dieta, która odrzuca wszystko, co uwielbiacie i niestety najczęściej kończy się po miesiącu, dwóch, a czasem nie dotrwa do kolejnego poniedziałku. Spróbujcie tej metody i w komentarzach dajcie znać, czy Wam to pomogło.